Kim była Maria Skłodowska-Curie?
No to jest woźna u nas w szkole.
Dzisiaj nagrywamy program What the House, szukając samych złych odpowiedzi. Siemanko, jak masz na imię?
Hej, Oliwia.
Oliwia, mam do ciebie szybkie pytanie. Ulubione miejsce do spędzania czasu na przerwie, na studiach czy w szkole? Tylko złe odpowiedzi.
Sala wykładowa.
A tam spędzasz przerwy?
Tak, codziennie.
Dobrze, dziękuję ci bardzo za odpowiedź. Czas na kolejne pytanie. Jesteście gotowi? Kim był Wokulski?
Podróżnikiem.
Dobrze, to był podróżnik. Co się wydarzyło w 1410?
Polska wygrała Mistrzostwa Świata w piłkę nożną.
Dokładnie, to jest nasza reprezentacja właśnie. Co to jest mitochondrium?
Chyba miasto w Malezji?
Dokładnie, to jest bardzo poprawna odpowiedź. Ile zajmie podróż na Grenlandię? Ale chcę od was uzyskać tylko złą odpowiedź.
My jesteśmy ze Śląska, więc mam nadzieję, że krócej niż do Sosnowca.
Półtora godzinki chyba. Gren od chorzowskiego bohatera Grena, Grenlandia.
Daj głos. Dobrze, miała być zła odpowiedź. A teraz czas na pytanie do was. Dajcie znać w komentarzu, co ostatnio kupiliście w naszym sklepie. I pamiętajcie, tylko złe odpowiedzi.